Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, skąd oglądasz ten filmik? Jesteś w domu, w pracy, a może masz właśnie chwilę przerwy? Chcę, żebyś na moment połączył się ze swoim ciałem i umysłem. Pytam też, czy lubisz treści o modlitwie, pozytywnej energii i świecie duchowym? Jeśli tak, przygotuj się, bo w ciągu najbliższych minut odkryjesz sekret, który może odmienić cały twój tydzień w zaledwie pięć minut dziennie. Tak, pięć minut może zmienić twoją energię, nastawienie, zdolność do stawiania czoła wyzwaniom, a nawet sposób, w jaki łączysz się z pojawiającymi się w ciągu dnia możliwościami. A oto pierwszy sekret. Większość ludzi ignoruje prawdziwą moc świadomej modlitwy. Wielu modli się z przyzwyczajenia, recytuje słowa bez odczuwania, nie zdając sobie sprawy, że to intensywność energii, którą wkładamy w modlitwę, naprawdę robi różnicę. Ale dziś nauczysz się dokładnej techniki, która była używana przez wielkich mistrzów duchowych, w tym Chico Xaviera, do harmonizowania ciała, umysłu i ducha. Prosty, zaledwie pięciominutowy rytuał, który praktykowany codziennie może przynieść rezultaty, które wydają się prawie cudowne. Czy czułeś kiedyś, że tydzień mija, a ty nie potrafisz się zorganizować? Brakuje ci energii, jakbyś tylko reagował na wydarzenia? Wiedz, że można to zmienić. Pięciominutowa modlitwa, którą tu omówimy, to nie tylko słowa, to intencja, skupienie, wdzięczność i dostrojenie do większej siły, która łączy wszystko wokół nas. Zrozumienie tej praktyki sprawi, że każdy dzień będziesz mógł zaczynać z jasnością, determinacją i odnowioną energią. Ale zanim przejdziemy do praktyki, wyobraź sobie swoje życie jako wielki dom. Każdy dzień to jeden pokój w tym domu. Teraz wyobraź sobie, że masz cichego dozorcę, który wszystko organizuje, sprząta, naprawia i utrzymuje w porządku. Ten dozorca to twoja wewnętrzna energia, twoja emocjonalna i duchowa równowaga. Pięciominutowa modlitwa działa jak bezpośredni impuls dla tego dozorcy, pozwalając mu na reorganizację każdego aspektu twojego tygodnia z większą harmonią, spokojem i skupieniem. I tu jest pierwszy haczyk. Czy wiesz, że nawet małe zmiany w sposobie modlitwy mogą zwielokrotnić jej efekty? Detal w intencji, starannie dobrane słowo lub moment dnia, w którym się łączysz, może w imponujący sposób wzmocnić rezultaty.
Dlatego zostań ze mną, bo w ciągu najbliższych minut odkryjesz każdy z tych sekretów i dowiesz się, jak je prosto zastosować. Struktura modlitwy jest ważniejsza niż myślisz. Nie chodzi tylko o mówienie pięknych słów, ale o odczuwanie, wyobrażanie i wizualizowanie. Pierwszym etapem jest wdzięczność. Podziękuj za wszystko, co już masz, za każdą chwilę, za każdy oddech. Poczuj, jak ta wdzięczność wypełnia twoje ciało jak delikatne światło. Szybki haczyk. Choć wydaje się prosta, ta codzienna praktyka zmienia postrzeganie rzeczywistości i przyciąga możliwości w subtelny, ale potężny sposób. Potem przychodzi pozytywna intencja. To tutaj określasz, jak ma przebiegać twój tydzień. Wybieraj słowa, które podnoszą twoją energię i tworzą mentalne obrazy sukcesu, harmonii, radości i nauki. Nie ograniczaj się do powierzchownych rezultatów. Myśl o dobrym samopoczuciu, równowadze i spokoju. Haczyk, zauważysz, że gdy świadomie kierujesz swoim umysłem, twoja rzeczywistość naturalnie odpowiada, przynosząc doświadczenia, które wzmacniają twoją intencję. Trzecim krokiem jest wizualizacja. Zamknij oczy na kilka sekund i wyobraź sobie swój tydzień, jakby już się odbywał dokładnie tak, jak tego pragniesz. Zobacz siebie spokojnego, produktywnego, zdrowego, pewnego siebie i pełnego energii. Poczuj kolory, usłysz dźwięki, dostrzeż każdy szczegół. Ten proces tworzy połączenie między twoim świadomym umysłem a tym, co możemy nazwać polem energetycznym wokół ciebie. Haczyk, każdego dnia ta praktyka będzie stawać się potężniejsza, ponieważ twój mózg zaczyna próbować rzeczywistości, którą chcesz zamanifestować. Teraz przejdźmy do praktycznego przykładu. Weź głęboki oddech, zamknij oczy i zacznij. Jestem wdzięczny za ten nowy dzień i za wszystkie możliwości, jakie ze sobą niesie. Niech moja energia będzie zrównoważona, mój umysł jasny, a serce pełne spokoju. Niech każde wyzwanie będzie lekcją, a każda chwila nauką. Niech mój tydzień będzie harmonijny, produktywny i pełen radości. Rób to przez pięć minut, czując każde słowo. Haczyk. Odmawiaj tę modlitwę wcześnie rano przed wszelkimi rozpraszaczami, a zauważysz subtelne, ale potężne zmiany w sposobie, w jaki radzisz sobie z dniem. Inspirujące historie dowodzą siły tej praktyki. Na przykład Chico Xavier opowiadał, że chwile krótkiej, intensywnej i świadomej modlitwy Miały moc zmieniania nastroju, nastawienia, a nawet zdrowia emocjonalnego ludzi wokół niego. Zwykli ludzie, którzy stosowali tę technikę codziennie, donoszą, że czują się lżejsi, mają większą jasność umysłu i są w stanie radzić sobie z problemami bez załamywania się. Haczyk. Nawet jeśli nigdy w pełni nie wierzyłeś, praktykowanie pięciu minut dziennie tworzy efekt kumulacyjny, który zauważysz dopiero z czasem. Istnieje związek między modlitwą, umysłem i ciałem, którego wielu ludzi nie jest świadomych. Współczesne badania pokazują, że chwile pozytywnej koncentracji, medytacji i wdzięczności zwiększają produkcję substancji, które wzmacniają układ nerwowy i poprawiają samopoczucie. Haczyk. Łącząc naukę z duchowością, odkrywasz, że ta praktyka jest jednocześnie prosta i niezwykła. Aby jeszcze bardziej zwiększyć rezultaty, oto kilka wskazówek. Wybierz spokojne miejsce, bez rozpraszaczy. Weź głęboki oddech przed rozpoczęciem. Połącz się ze swoim ciałem i bądź obecny w tej chwili. Powtarzaj modlitwę codziennie, najlepiej o tej samej porze. Haczyk. Konsekwencja to sekret, który zamienia pięć minut w rezultaty, które mogą trwać tygodnie, miesiące, a nawet lata. W trakcie oglądania filmu powinieneś sobie wyobrażać, że każde słowo, każdy oddech i każda pozytywna myśl dodają energii twojemu ciału, odnawiają komórki i wzmacniają umysł. To jest moc świadomej modlitwy. Nie wymaga niczego zewnętrznego, tylko twojej uwagi i oddania. Haczyk. A kiedy ta energia dostraja się do intencji, możliwości i doświadczenia, zaczynają napływać w zaskakujący sposób. Możesz także tworzyć małe warianty modlitwy, dostosowując słowa do swojego uczucia w danym dniu. Ważne jest, aby utrzymać pozytywną energię, skupienie i wdzięczność. Haczyk. Każda wariacja zwiększa połączenie z twoim wnętrzem i wszechświatem wokół ciebie, czyniąc każdą praktykę wyjątkową i potężną. Zastanówmy się nad realnym wpływem tej praktyki. Pięć minut może wydawać się niewiele, ale kiedy są wykonywane codziennie, tworzą solidną bazę pozytywnej energii, która wpływa na twoją kreatywność, produktywność i zdolność do radzenia sobie z wyzwaniami. Haczyk. Małe zmiany powtarzane z dyscypliną dają rezultaty, które często wydają się magiczne, ale są owocem konsekwencji i intencji. Wyobraź sobie teraz swój tydzień jako strumień energii. Każda modlitwa to ogniwo, które wzmacnia ten strumień. Haczyk. Im silniejsze i bardziej świadome jest każde ogniwo, tym bezpieczniejszy, bardziej harmonijny i produktywny stanie się twój tydzień. I na koniec ostatnia uwaga. Świadoma modlitwa nie polega tylko na proszeniu, ale na odczuwaniu, dziękowaniu i dostrajaniu się.
Haczyk. Po zakończeniu codziennej praktyki zarezerwuj kilka sekund, aby zauważyć różnicę w swoim oddechu, postawie i stanie emocjonalnym. Ta świadomość wzmacnia efekt i zwiększa poczucie dobrego samopoczucia. Tak więc moje wezwanie do działania: zacznij już dziś. Poświęć pięć minut rano na tę modlitwę. Podziel się tą techniką z kimś, kogo kochasz. Wypróbuj przez siedem kolejnych dni i obserwuj zmiany w swojej energii, nastawieniu i jasności umysłu. Skomentuj poniżej swoje doświadczenie, skąd oglądasz i jak się czułeś po tej praktyce. Wstrząsający wniosek. Małe akty wiary, konsekwencji i intencji mają moc przemieniania twojej rzeczywistości. Pięć minut może odnowić cały twój tydzień, wzmocnić twoją energię i połączyć cię z twoją najlepszą wersją. Pamiętaj słowa Chico Xaviera. Wiara, nawet cicha i krótka, jest w stanie poruszyć energię, zmienić sytuację i otworzyć drzwi, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Nie lekceważ mocy świadomej chwili modlitwy. Zacznij teraz i zmień swój tydzień w coś niezwykłego.